Cześć kochani, witam się z Wami w kolejnym odcinku z kalendarzy, z serii kalendarzy adwentowych naszych hafciarskich i z przyjemności ich otwierania. Dzisiaj otworzymy sobie 4 paczuszki, troszeczkę wybiegniemy znowu w przyszłość, no jak to bywa w tym grudniowym czasie, jest dużo pracy, dużo zajęć, więc ja bym nie miała siły nagrywać codziennie, więc sobie zrobimy taki wyskok i otworzymy sobie te 4 paczuszki, a w piątek wtedy sobie spotkamy się ponownie i otworzymy 3 paczki z piątku, soboty i z niedzieli. No to w takim razie, żeby nie przedłużając, ja sobie już przygotuję paczki. Mamy numerek 15, mamy numerek 16, 17, i mamy numerek 18. Tak nam się złożyło, że wszystkie mamy 3 takie ładne bordowe torebeczki. No to nie będę przedłużać i zacznę już od numerku 15. Tutaj mamy znowu coś grzechocze, więc zapewne są jakieś koraliki. To sobie pootwieram już. Tutaj też. I tu. I co mamy w numerze 15? Co nam się kryje w paczuszce numer 15? O, znowu coś włochatego i przyjemnego. Niteczka. Taka ta miziata. I mamy koraliki, i mamy bałwanka. O, jaki ładny kolorek. On jest bardziej zielonkawy, taki morsko-zielony. Wy go widzicie też jako piękny kolor, ale troszeczkę jest przekłamany. No bo on nie jest taki niebieski, on jest bardziej zielony. No ale przykro mi, już bardziej <laughs> się nie da, żebyście ten kolor zobaczyli. No niestety się nie da. Mamy coś słodkiego, mamy takiego bałwanka, no i mamy miziatą niteczkę. Niteczka jest w kolorze takim beżowym, Chciałam powiedzieć budyniowym, ale to nie jest kolor budyniowy, to jest taki beżowy. Przypomina mi futerko, takie jak są chomiczki albo króliczki takie nie białe, tylko takie brązowawe, lekko, no to jest właśnie taki kolorek. Bardzo ciekawa niteczka. Ja jeszcze nie wyszywałam tymi niteczkami, jestem bardzo ciekawa, jak się będzie nimi wyszywało. Ale na pewno coś ciekawego się z tą niteczką wymyśli. Zobaczymy. Bardzo dziękuję. Jest to taka nowość, którą chętnie, chętnie wykorzystam. Więc tutaj mamy numerek 15, numerek 16, aha, numerek 16 był tutaj. Tak dzisiaj szybciutko, bo muszę się przygotować też do pracy na jutro i szczerze powiedziawszy dzień mi się kończy, a lista zadań jeszcze, które sobie zaplanowałam na mój jedyny dzień wolny <laughs> teraz, na te 2 tygodnie teraz i to jest mój jeden dzień wolny. No to lista zadań była długa, a czas nieubłaganie się kurczy. Dlatego dzisiaj bez przedłużania. O, mamy coś fajnego. Już, już. Mamy śliczny sznurek do wykańczania. Taki srebrny, śliczny. Ja bardzo lubię te sznurki, one u mnie bardzo chętnie będą wykorzystywane. Więc mamy sznureczek, mamy... Poczekajcie, poczekajcie, bo się zgubiłam. Mamy śliczną zawieszkę z kiwi. Kiwi jest magnesikiem też, więc można ją tutaj magnetycznie przyczepić. Tak mi się wydaje, bo kiwi jest magnesikiem, a tutaj mamy zaczepkę do nawlekacza, do igiełek, ale śliczne. Taki słodziak. Bardzo ładna nasza zawieszko magnetyczna tutaj, magnesikowa zawieszka. No fakt, że jest to bardzo wygodne, bo można sobie na materiale przyczepić i zawsze mieć to pod ręką, więc bardzo sprytne. Ja co prawda nie używam nawlekaczy do igieł, ale sam pomysł bardzo sprytny, naprawdę, to jest bardzo wygodne. Ja bym na to pewnie nie wpadła, bo nie byłoby mi to potrzebne, <laughs> ale pomysł jest mega. No i oczywiście jako taki akcesorium bardzo ładnie to wygląda, więc super, super pomysł, bardzo dziękuję. No i kolejne rozpieszczanie, czyli Mamy kolejną niteczkę jedwabiu. Teraz, no, wy widzicie bardziej tak szaro, a ona jest taka stalowo-zielona. Taki bliżej niezidentyfikowany kolor, ale ja bym powiedziała, że to jest taki szary, który ma kapkę miętowego koloru i on jest taki bardzo, bardzo jasny, miętowy, taki lekko przyszarzony. Bardzo ładny, bardzo ładny odcień. No i tutaj nam się to kryło pod 16. Muszę sobie tutaj przesunę. Kurczę, nie wyłączyłam powiadomień i pewnie będzie Wam tutaj coś klikać, ale moment. O, dobra. Już wyciszyłam, żeby nic się nie klikało. Ok. 17. Zepsułam swoją dekorację. <laughs> Coś się rozwaliło. No trudno. I mamy numerek 17. Pod numerkiem 17 nam się kryje, cóż dziś. Mamy coś słodkiego, mamy niteczkę i to coś jeszcze. O, mamy guziczek. Dobra. Okej. Mamy guziczek gwiazdeczka. To są te ceramiczne guziczki, bardzo ładne. Bardzo ładna. Śliczna jest ta gwiazdeczka. Na pewno znajdzie gdzieś swoje miejsce. Mamy do kolekcji szpuleczkę brązową, drewnianą. Mamy coś słodkiego i mamy niteczkę. Mamy niteczkę i ta niteczka jest bardziej w stalowym kolorze i to już widać, że to jest taki bardziej stalowy. Czyli tutaj mamy niteczkę, w dniu poprzednim mieliśmy taką niteczkę i teraz widać, że one się troszeczkę różnią i teraz możecie zobaczyć, że ta jest bardziej wpadająca w odcień zielony, a ta jest taka stalowa, perłowa. Bardzo ładne kolory. Super. Bardzo ładne rzeczy nam się trafiły pod numerkiem 17. No i mamy teraz numerek 18. Wiem, że idę dzisiaj jak burza, ale musicie, no musicie, nie musicie. Miło by było, jeżeli mi wybaczycie ten mój dzisiejszy filmik szybciorem. A co mamy pod 18? O, już czuję, że mamy jakiś materiał, ale ładny. I coś tu jeszcze mamy. Guziczki. Czekajcie, bo coś jeszcze wymacałam, a coś mi tu utknęło.
Momencik, już, już. No i mamy śliczny materiał i mamy trzy guziczki. Mamy takiego duszka, boskiego duszka, mamy do kompletu pszczółkę, więc jakiś taki fajny pszczółkowy, nie wiem, hafcik albo poduszeczka na pewno powstanie z wykorzystaniem guziczków. No i śliczna zawieszka w postaci kotwicy na pewno będzie gdzieś wykorzystana w jakimś takim hafciarskim, morskim hafciku. Już mam coś na oku, także coś morskiego już mam i na pewno gdzieś będę próbowała wcisnąć te takie nasze zawieszki morskie. Śliczne. Ten duszek jest słodki, bardzo ładny. No i mamy materiał w kwiatuszki, bardzo ładny, granatowy, w takie niebiesko-białe kwiatki. Super, będzie też fajnym materiałem na wykończenia. Naprawdę bardzo ładny jest. No i to byłoby na dziś, więc mamy już rozpakowane wszystkie dzisiejsze dni. Tu mamy dzień 18, tu mamy dzień, oj, nam tutaj zasłoniło, mamy dzień 17, tu mamy dzień 15, a dzień 16 mamy tutaj, chodź tutaj. A tutaj mamy dzień 16, więc takie dobroci czekały na mnie w obecnych paczuszkach. Ja bardzo serdecznie dziękuję, no bo jak zawsze bardzo miło jest otwierać paczuszki i zobaczyć, jakie tam cudeńka są, bo są naprawdę, naprawdę super i to wszystko będzie miało swoje miejsce i będzie mogło gdzieś tam zostać przeze mnie wykorzystane, bo wszystko zawsze się super przyda. Ja chyba nie dostałam rzeczy, której bym nie wykorzystała. No może ten igielnik nie jest do końca taką rzeczą, którą ja na co dzień używałam, ale to jest raczej jako taka forma ozdobna, przynajmniej w moim przypadku, więc i tak zanajdzie zastosowanie ten igielnik, o którym mówiłam w poprzednim filmie, który znalazł się w paczuszce. No a te wszystkie prezenty, niteczki na pewno gdzieś znajdą swoje zastosowanie, więc serdecznie dziękuję i bardzo miło było z Wami otworzyć kolejne paczuszki. No i cóż, ja sobie tak skracam tą przyjemność, bo nie otwieram ich codziennie, tylko robię taką kumulację szczęścia, a później <laughs> mam kolejne dni tak trochę no, bez tej przyjemności otwierania, ale trudno byłoby mi nagrywać codziennie, więc no, jest jak jest, mimo wszystko i tak mnie bardzo cieszy.
to otwieranie i odkrywanie kolejnych dobroci w prezencikach, które na mnie jeszcze czekają. Ja już dzisiaj uciekam. Serdecznie Wam dziękuję i za obecność, i za to, że byliście. No i trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!